Halo miśki, Kilos pięćdziesiąt trzy, a oto jest Call of Duty World at War, piąteczka oczywiście. E, b, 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 powitał nas konający Japończyk, ja muszę sobie, czekajcie, tylko troszeczkę przyciszyć to, żeby mi w uszka nie kuło. My skończyliśmy mniej więcej gdzieś tutaj. Niestety wiecie, tutaj w kodzie się to tak ładnie nie zapisuje. Ojej, jej, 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 płonące serki znowu płoną, moi kochani. No ale cóż, ciekawe dlaczego ja nie nazwałem tamtego odcinka Płonące serki, ale myślę, że to mogło być odrobinę zbyt rasistowskie. E, moi kochani, mam nadzieję, że... Mm, że tak, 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 że tak, tak, la, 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 ale chodzi mi o Simsy, że, że się wam podoba oczywiście, moi kochani, że zostawiliście łapę. Ja przed chwilą dopiero wrzuciłem, więc mm, nie wiem jeszcze jak tam na to reagujecie, moi kochani, ale, ale mam nadzieję, że wam się podoba i że będzie fajnie, będzie oglądalność, że nadrobimy te braczki, moi kochani, i że będzie w porządku. Boże, jak ja tu ładnie zdrabniam, moi kochani, wszystko, braczki, nie braczki. Ojeju, jeju, jeju, oj ho, kolega się zagalopował, on chyba zapomniał, z kim tańczy. <laughs> Płońcie serki, bo chyba zapomnieliście, o co chodzi. W drodze po drabinie. Ej, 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 koleżko sympatyczny, możesz spłonąć, a potem spi... <clears throat> Dararara, dziś późna godzina, więc <laughs> nie muszę się tak stopować, znaczy wiecie, powstrzymywać. Dobra, ale mi się podoba ten miotacz płomieni, moi kochani. My notabene docieramy już praktycznie do samego końca. Wow, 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 kolego sympatyczny. Nie możecie się po prostu uspokoić, kurczę, ile jeszcze muszę na was zmarnować gazu, wiecie ile to, to kosztuje? Rosjanie byliby bardzo niezadowoleni. Czekajcie, jak to było? Yy, gazociąg przyjaźni? Coś takiego to było, moi kochani. Pamiętam, że to była bardzo ciekawa nazwa, szczególnie jeżeli w odniesieniu do naszych kontaktów z Rosją obecnych. Zresztą pewnie kontaktów w większości Europy, ale to już mniejsza. Nie będziemy sobie politykować, moi kochani. Coś do mnie pisze i to mi się bardzo nie podoba. Jeżeli to jest moja ukochana kobieta, to pewnie się będzie martwiła. Ja nie mam teraz za bardzo czasu, żeby jej odpisać. Trudno. Yy, znakomicie, Marines. Out fucking standing, god damn it.
Now let's get out of this damn hole and start dealing with our wounded.
Zajmijmy się rannymi. Wow, myślałem, że jeszcze będziemy mieli okazję porzucić sobie trochę tym, tymi moździerzami. O, o, co się dzieje? Tak, jestem, y, y, robaczku, kochany.
We're gonna get you out of here. Help me get him on the truck.
We're moving out.
One, two,
Uuu.
You leaving?
three.
Push ahead and take Shuri Castle.
But we're running on empty here.
You'll have a supply drop in the morning.
It's not bad, okay?
Tomorrow? How the hell are we supposed to hold out till tomorrow?
Look at me. It's not bad.
This is bullshit.
No nieźle, czyli major Gordon
You hear this, Sarge? We ain't getting shit till tomorrow morning.
Intel says Shuri Castle is mostly deserted.
mm, nas opuszcza.
Look on the bright side. After this, you boys will probably get relieved and be on the boat.
No nieźle, moi kochani.
Yeah? That's what we thought after Peleliu.
Wow, aż mnie ciary przeszły, nieźle, to akurat prawda. Polański miał rację, ja się zamykam.
Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day was spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around. But this is the last time we're going to have to put our lives on the line. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home, all of us.
No tak, moi kochani, czy wszyscy dowiemy się teraz? Mam nadzieję, że uda mi się przejść tu całą, yy, całą misję.
Word is, main force pulled back to the North Ridge.
To jest chyba ostatnia misja, jeżeli chodzi o kampanię japońską, czyli może, moi kochani, skończymy to nawet w tym odcinku?
But I want everyone ready to fight. As soon as that supply drop shows, we move.
Nie wiem, podejrzewam, że raczej nam się nie uda.
There it is. Move, get to it.
Dobra, okej.
Double time.
To jest bardzo ciekawa mapa na multi. A, moi kochani, czym bliżej końca, mam nadzieję, że na niego już czekacie, tym bliżej naszej wspólnej gry, a mam nadzieję, że jednak nam się uda.
Watch the grass, watch the trees, watch any damn place shows up in your way. Our planes bombed the shit out of the They'll be back.
Dobra, jest na ten zrzut, tak jak mówił Gordon, bo my nie mamy w ogóle żadnej amunicji, to jest problem.
As soon as they're refueled and rearmed. For now, it's just us.
Na razie sami, trudno, dobra, okej, to chcę i, i chcę, to chcę, ale ja bym chciał to...
This is all we got. Share it out.
O nie, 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 już strzelałem, już strzelałem, a dranie! Daj mi amunicję, daj mi amunicję, daj, daj amunicję. Ajajajaj, żadnych bonsai, żadnych bonsai. Ale dobre, moi kochani. God damn it, god damn it. Wow, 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 koleżko, uważaj, robak. A to nie, to mnie biją, to mnie biją, spokojnie. Oj, moi kochani, ja już tego robaka mam po dziurki w nosie, bo już, <laughs> wiecie, mając średnio dziesięć godzin tygodniowo polskiego i przerabiając codziennie pana Tadeusza, możecie mieć już tego imienia, tej właściwie, tego pseudo, no, ksywki, możecie mieć już jednak troszeczkę dość. Czekajcie, bo ja coś mam dalej problem z tym dźwiękiem, muszę to przyciszyć jeszcze. Nie lubię, jak mnie coś zagłusza. Znaczy, wiecie co, na filmiku tego nie doświadczycie, ale, ale ja jednak... Moździerze! Ale ja jednak to słyszę podczas gry. Dobra, spirdytytota. Czy ja... Którędy? Nie tędy. Dobra, przepraszam, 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 panowie, już mnie tu proszę tak nie... nie... <clears throat> nie napastować tymi uwagami. Lecim do przodu, mo- O Jezusku! Czy to była noga? Boże, ten kikuć zostanie już do końca. Dalej, idziemy dalej, dalej, dalej.
Position pretty damn quick.
O.
There must be spotters.
O, o, dobra, dobra, i teraz w tych tunelach, dobra, pamiętam.
We need to take them out.
Dobra, załatwimy ich, spokojnie, otwórzaj, otwieraj. Dobra, usuń ich, okej. Dzięki, kochani, lecę, bajo. Dobra, jestem yy, w dziupli. W gnieździe, moi kochani. Tak można byłoby nazwać ten odcinek, w gnieździe, byłoby dobre.
Good luck. We'll regroup on the other side.
A to jest dobre nawet, w gnieździe, tak go nazwę. O tak, tak go nazwę. Dobra, moi kochani, szukamy jeszcze, pamiętajcie, tego. A co mi tu po japońsku szwargocze, mi cholernik jeden! Ale rzeź, moi kochani, ale rzeź, aleśmy im zrobili rzeź. Noga, ręka, mm. <laughs> Cycek, głowa. No, idziemy dalej. Czekaj, o kurczę, chciałem kliknąć F jakby latarkę, żeby włączyć, bo powiem wam, że nagrałem się w State of Decay. Swoją drogą strasznie fajna gra, mam nadzieję, że będę miał okazję wam kiedyś ją nagrać. Już idę, już idę, żołnierze, żołnierze moi kochani, Westfield, spokojnie już jestem. No, tośmy tam trochę za długo nie zabawili. Ładunek wybuchowy, gdzie? Gdzie mi ty, bonsaju jeden? Zostaw go! Jakżeś mógł... A ty gnido jedna... Strzelam, strzelam po swoich, strzelam po swoich, ale trudno. Yy, no trudno, bywa. Kogoś zabito? Mm, ty, skubańczy, jesteś nie nasz, a pozostali też raczej nie nasi. Wow, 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 dobra, ostatni bastion, moi kochani, w gnieździe oczywiście. Żółt, żółtki się będą bronili najbardziej zaciekle, jak dotychczas. I cały czas te bonsaje będą nam fundować. Ała, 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 cholewcia. Już, już go rozwalam, czekaj, czekaj.
Dostał, pięknie, okej. Wow, gdzie mi tu cholero jedna? Dobrze, że ja jestem, kurczę, taki, kurczę, wiecie, mm, ogarnięty dzisiaj, y, cały czas y, rozpierany energią przez jakieś wewnętrzne siły, moi kochani, które dostałem, szczerze powiedziawszy, niedawno, mimo tego, że, yy, <laughs> że z wyświetleniami jest tak dość średnio i że... I że w... Chociaż nie, w sumie to chyba jedyny mój powód na razie. No jest jeszcze jeden, o którym nie chciałbym wam mówić, ale nie, moi kochani, nie tyczy się on Marii, bo z Marią odpukać idzie bardzo dobrze i, i teraz się odpukać bardzo fajnie dogadujemy. Odpukać? Nie! Gdzie ty mnie cholero? Nazywali mnie w trzeciej klasie podstawówki Pan Refleks. Pamiętajcie, jak to było? Sokole oko, yy, stalowe jaja i Pan Refleks. Takie moje ksywki. A masz! A masz! Co, co? Ktoś chyba przestrzelił tego granata, trochę jak w ten, jak w Wiedźminie mo- można było odbijać strzały, to tak oni potrafią przestrzelić granata. Dobra, trudno, bywa, bywa i tak, moi kochani, muszę się z tym pogodzić, no nie mam takich umiejętności, jeszcze nabędę. Ludzie, dajcie mi spokój, nie no, teraz cię, aleście mnie teraz zdenerwowali, nie, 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 ja zakończam tę grę teraz, moi kochani, ja kończę, ja już tę wojnę chcę zakończyć, już jest po wojnie w Europie, a wy mi tu jeszcze każecie się z wami bić, nie, ja wracam do mojej żony w Westfield. W, a nie, Westfield to był ten <laughs> żołnierz, dobra, sorry Westfield, mam nadzieję, że mi to wybaczysz. A ja sobie przeładuję broń, bo to taka broń, którą trzeba przeładowywać, moi kochani, jak zresztą każda. <laughs> Za głupoty. Uwielbiam mówić te głupoty, naprawdę, moi kochani. Oj, rzucił mi granata. A masz! Czekajcie, czekajcie, o, ale go wytrzasnęło. A masz! Dobra, udało się. O kurczaczki, ale nieźle, moi kochani, dobra, ale, ale im te karczycha łamiemy, łamiemy. Znaczy nie, właściwie karczycha to się łamało psom w tym, w kodzie czwórce. Mam nadzieję, że również nagramy, no chyba że jakimś cudem odzyskam kanał. W ogóle <laughs> wpadłem na nowy pomysł, dość niedorzeczny. Napiszę do tego, <laughs> do... <laughs> Wyślę faksa do zarządu YouTube, bo jest podany adres. I mogę tam bezpośrednio wysłać list albo faks, także <laughs> będzie śmiesznie, ale czy to dojdzie, moi kochani? Bardzo w to wątpię. A jeżeli dojdzie, kiedy, tym bardziej, no to też będzie śmieszna kwestia, ale to już mniejsza. Na pewno większe szanse, że dojdzie, znaczy, że <clears throat> to odczytają w postaci listu niż w tym cholernym formularzu, na który nie odpowiadają już sześć miesięcy, siedem, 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 leci ósmy chyba miesiąc. Tak mi się wydaje. Zresztą to się nałożyło właściwie z tym, z terminem yy, mojego związku z Marią, bo ja też z Marią jestem już prawie ósmy miesiąc, moi kochani. Ósmy miesiąc, jak to brzmi, moi kochani. Ale to jest piękne. Właściwie mo mo można byłoby to podzielić na takie okresy w moim życiu. Okres takiej wielkiej samotności i poetyckiej rozterki. Mm, to właśnie był stary kanał. I teraz ten okres taki nowatorski, taki wiecie, liceum nowe jednak, te sukcesy teatralne, nauka, kobieta, kanał nowy, widzowie, bardziej się przykładam, wiecie. W sumie ten okres nie nazwałbym jakoś bardzo negatywnym. Podoba mi się. Nie wiem nawet, czy ten, nie wiem, wiecie co, tak się przez moment się zawsze człowiek zastanawia, dlaczego mnie to spotyka, albo wiecie, dlaczego zamknęli mi kanał, akurat mnie, ale potem jakoś dostrzega się w tym taką większą całość, nie wiem, coś jak zawsze księdza mówią, znaczy księdza, księdza, <laughs> księdzowie mówią, że niezbadane są wyroki boskie i tego żaden mm, śmiertelnik nie będzie w stanie zrozumieć. I tak właśnie, moi kochani, dostrzegam też jakieś, jakieś pozytywne strony w zablokowaniu tego kanału, bo jednak, wiecie co, tak porównując, bo miałem kilka jeszcze starych filmów z mojego tego kanału i, i, i oglądając je kiedyś tam już, nie wiem, jakieś kilka miesięcy po założeniu nowego, to naprawdę dostrzegłem taką... God damn it! Jakie ostrzeżenia? Nie było ostrzeżenia! To dostrzegłem taką kuriozalną zmianę na lepsze, moi kochani, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, wydaje mi się to bardziej profesjonalne, bardziej poukładane, bardziej estetyczne, klarowne, nie wiem, naprawdę jest na plus, moi kochani. Także myślę, że ten okres takiej rozterki po tym pierwszym kanale już się skończył, chociaż nie ukrywam, że tęskno mi do niego cały czas, do tych pięknych wyświetleń filmów. Wiecie co, chyba najbardziej do filmów i do tego, że mógłbym poinformować te osiem tysięcy ludzi, że jednak gdzieś tam jestem, bo wiecie, wydaje mi się, że to nie jest kwestia, że jednak większość stanowili, stanowiły puste subskrypcje, bo, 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 no bo jednak te wyświetlenia coś ktoś nabijał, prawda? Ale yy, chociaż nabijał to jest bardzo złe słowo, nacechowane pejoratywnie. Yy, ale jednak zdaje mi się, że w jakimś mniejszym lub większym stopniu te subskrypcje się pokrywały i, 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 i po prostu teraz ich tu nie ma, bo oni nie wiedzą jednak, że ten biedny Kilos pięćdziesiąt trzy jednak się reaktywował jakoś i wiecie, no na chłopski rozum patrzę, że kanał jest zamknięty, no to co, zostawiam subskrypcję i czekam, aż mu odbugu-, odbugują ten kanał? Nie bardzo, moi kochani, nie bardzo. Kto mi tu... A ty ta i ta półta! To po japońsku znaczy wal się na łeb! Ale ja bym chciał tutaj znaleźć coś fajnego, moi kochani, bo, bo pa-, pamiętajcie, że, że, że ja... Czekajcie, czekajcie, ja pamiętam, że przynajmniej w multi dało się wejść na górę, więc zaraz sprawdzimy. Tak czy owak, ja bym chciał znaleźć kartę śmierci, która może będzie na górze, jakbym był twórcą, a nie, dobra, są zamknięte wrota, ale normalnie w, tam, y, w multi można wejść. Ale to się wszystko, moi kochani, dowiecie sami na własnej skórze, jak już ustalimy termin konkretnego grania wspólnego. Myślę, że najpierw walniemy coś jak taka wspólna gierka na multi, czyli jakiś tam serwer wybierzemy fajny, może ktoś tam zna, może ktoś grywa. No i wtedy nie będzie raczej limitu osobowego, no weźmiemy jakiś mało liczny, znaczy no wiecie, jakiś inaczej dosyć pojemny stosunkowo, tak to nazwijmy, yy, serwer, ale nie w stu procentach zapełniony, żeby większość miała okazję dołączyć, no wiecie, żeby widzowie mieli okazję też inni dołączyć, nie tylko ci wybrani, ci, którzy wejdą pierwsi, żeby to było w miarę sprawiedliwe. O! Teraz tu się zacznie! O, masz ty małpo jedna! A masz ty małpo jedna! Boże, jak ja to lubię, jak ja to lubię! Łap! Wow, wow, wow! Przepraszam bardzo, ale co tu muszę? Wyeliminuj obsługi młodzieży. No, dobra, dobra. Nic się nie bój, Henry. Znaczy Henry to jest właściwie nasz nowy sim w czwórce. Ja, jeżeli ktoś nie oglądał, zapraszam serdecznie. I zostawcie łapę. Wow, wow, wow! Ale padł budynek, patrzcie, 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 jak ja to kocham w grach. Nie, czekajcie, ten nie doleciał, to mi się nie podoba. Chodź no tutaj, moździerzyczku. Moździerzyczku! A masz! No co, że jest to, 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 to co ten budynek z metalu jakiegoś jest, to jakaś dziwna tektura albo drewno jakieś japońskie, stare, niedobre. Pyk! Nie, no to jest po prostu skandal, tamten się rozbroił, a ten nie? Niedopracowanie, nie podoba mi się. Minus jeden na dziesięć. Pyk. Dostali. Wiecie, co mi się najbardziej podoba? Jak tak sobie mogę biec, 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 biec. O!
I zwróćcie uwagę na te rozlatujące się y, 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 członki japońskie, rozlatujące się japońskie ciała, tak właściwie powinienem powiedzieć, i latające w powietrzu japońskie członki wszelakie. O, pyk! I tylko słychać te wyrywane kawałki kończyn. Jeszcze dwa gniazda może... O Jezus Maria! Robaczku, przepraszam! Dobrze, że ty to jesteś soplico, mój ty kochany, taki odporny po tej bitwie pod Jenną. Kto czytał, ten pewnie wie. Chociaż nie, <laughs> nie sądzę, bo jednak to jest taka dosyć yy, ciekawostka, jeżeli chodzi o pana Tadeusza. Wow, ale plecki, plecki wyrwałem. No chyba parę kręgów poszło. No nie mów mi, że nie poszło. Nie rób mi tego, tej przykrości. Mam nadzieję, że parę kręgów poszło. Dobra, tam jest moździerz, znaczy te pociski moździerzowe. A czemu ja nie korzystam z Browninga? Halo! Halo! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. O, ho, ho, to dla mnie? Dziękuję. A masz! Badum! Wow, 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 słyszę wyrywane kończynki. A macie! O, to było głupie. <laughs> Bywa. No cóż, moi kochani, jeszcze dwanaście minut. Zaatakuj zamek Shuri. A, no to dobra, no to w porządku. Bardzo ładna nazwa, taka japońska typowo. Cześć! Kilos pięćdziesiąt trzy. O, ty! Na podłóżkę, na podłóżkę. God damn it! Dlaczego to tak... Nat! Jeszcze raz. No moi kochani, powiem wam szczerze, że nie przypuszczałem, że tak szybko przejdziemy tego koda. Jestem strasznie zadowolony, bo ostatnim razem zajęło nam to spokojnie z dziesięć części, co najmniej. Czekajcie, ja się muszę położyć, bo tam jest ten K M-ista. Czekajcie. K M na lewej flance, o właśnie. Dobra, dostał. Najbardziej, moi kochani, to lubię takich K M-istów eliminować w multiku, kiedy na, gdzieś tam, wiecie, ulokują się w jakimś gniazdu, w jakimś gniazdu i buziu na tym chmuru, znaczy ulokują się w jakimś gnieździe i, i, i mogę ich tam właśnie ze snajperki tak po cichutku trzasnąć. E, swoją drogą w kodzie World at War jest naprawdę strasznie przyjemnie grać snajperem i to wam zademonstruję. Myślę, że moglibyśmy sobie nawet zrobić taką... Mm, taką potyczkę na serwerze stricte snajperskim. To byłoby fajne, moi kochani. Ja się strasznie w tym... God damn it, co ja robię w ogóle? Ja jestem dzisiaj strasznie, ale trudno. <laughs> Gada mi to przez to. E, ale ja, ja, ja strasznie lubię takie snajperskie potyczki, także myślę, że jeżeli mielibyście ochotę ze mną popykać właśnie w takim snajperskim klimacie, to byłoby fajnie. Wiecie co? Ja myślę, że snajperka będzie tutaj bardziej przydatna i tego K M-istę przede wszystkim zdejmiemy. Albo tych, którzy do nas strzelają. Przeładuj się, synek, nie śpiesz się, nikaj, przeca to wojna. Gdzie nam się do domu nie śpieszy? Jużem tu pięć lat wysiedział, a właściwie cztery. To, to, to mi te kolejne nie zrobi różnicy. Daj no mi ten moździerz, chłopaczku. Ej! Dziękuję. Uwaga, uwaga, uwaga! Dziękuję! Uwaga, uwaga, uwaga! Dziękuję! Uwaga, uwaga, uwaga! Dziękuję! I jeszcze parę razy. Uwaga! Dziękuję! I prezencik od Kilosa numer czterdzieści sześć! Boże, ja jestem nienormalny. Jestem nienormalny, moi kochani. Znowu bym zginął. Jak to załatwię jeszcze jednego? Dobra, moi kochani, robimy to tradycyjnie, bo... Albo nie, no nie mógłbym tego odpuścić sobie, moi kochani, no mając taką piękną broń do dyspozycji, jak ja mogę jej nie wykorzystać? Czekajcie, tylko w odpowiedniej odległości, Kilosku. Nie no, coś on nie, kiepsko z tym rzucaniem dzisiaj u niego. A ja myślę, że to przez to, że ten... Yy, rozwichnął nadgarstek, kurczę, wiecie co robili chłopcy, jak nie było kobiet w pobliżu, także chyba nie muszę bardziej tłumaczyć. Czekajcie.
Pyk, dobra, chyba mu tam te nerki porwało, czy Bóg wie co to było. No ja myślałem, to na moje chłopskie, chłopskie oko to raczej nerki były. Jeszcze wezmę parę prezencików dla was, bo widzę, że się w tym lubujecie. O, proszę. No szkoda, że to nie pierdyknęło, ale tu jest następne gniazdo, o jak miło. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <gasps> Karta śmierci. To ja tam zaraz wchodzę i po tą kartę śmierci idę. Do budynku na wschodzie. Jest zaktualizowane czy nie bardzo? Czekajcie, czy coś tu jeszcze zostało? Bo jak coś, to ja mam jeszcze... O, proszę. Kurczę, widzieliście, moi kochani, jakie wyczucie? Większość załatwiłem w tym budynku, nieźle, fajnie. Czekajcie, bo tu widziałem tą kartę, a... Ej, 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 bronisz karty? Bronisz karty? To broni karty ten ma łeb obdarty, dosłownie. Nie, no gdzie ta karta? O, dobra, to nie broniłeś karty. Soreczka, osiem na trzynaście, moi kochani, tak dobrze jeszcze chyba nie było. Trójka karo, to potem będzie można wykorzystać w tym, w trybie zombie. I wracając do <laughs> wątku, bo trochę się wybiłem, po tych potyczkach na multi, między innymi tej snajperskiej, including, e, zajmiemy się zombie.
Okay, we're nearly there.
I zombie będzie już niestety, moi kochani, albo na łamach losowania, albo po prostu wybierzemy wspólnie ludzi, którzy mają, czy wspólnie ja i jakiś tam mój doradca kochany, którego tam wybiorę już sam, wybierzemy ludzi, którzy mają najlepsze mikrofony, najfajniejszy głos i, i nie, nie przymulają. Wtedy raczej będziemy brali pod uwagę niestety wady wymowy i to wszystko. I, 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 i nagramy jakiś luźny materiał z tego razem w czwórkę, bo niestety tylko w cztery osoby można grać yy, na zombie, także no niestety nie wszyscy się załapią, ale myślę, że no jeden materiał nagram, a może potem nagram drugi, jeżeli będzie się cieszył popularnością, ustalimy jakąś tam, yy, jakiś tam limit łapek i, i jeżeli to się, to, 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 ten limit zostanie jakoś przebity, to potem zrobimy drugi materiał, ale z kolei z, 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 ale tym razem z inną ekipą. I myślę, że to będzie najbardziej sprawiedliwe, tak mi się wydaje. Japończyczku, gdzie ty mnie od flanki zachodzisz, mój drogi ty Japońcu? Słuchajcie, ja bym tutaj chciał wykorzystać miotacz płomieni, ale niestety nie mam, przyjaciele, więc muszę się posiłkować moim yy, browingiem, ale myślę, że yy, wam też będzie do śmiechu, jak będzie was tak rozrywał. A masz, granatem? Dobra, poszły kończynki, ja to słyszę, moi kochani, to jest tak zwany ósmy zmysł. Ja wiem, kiedy się kończyny wyrywają, a kiedy tylko nadrywają. No ale to już tak, wiecie, to u nas w rodzinie to jest ta, genetycznie mm, dziedziczone. No ale dobra, czy to jest... Wow, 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 chłopaku, do mnie strzelasz, do mnie strzelasz? No, i skończyłeś, jak skończyłeś. Słuchajcie, chłopaki, dajcie mi spokój, bo ja bym chciał już skończyć. Także mówię wam, moi kochani, a jak znacie na przykład jakieś mody albo, nie wiem, swego rodzaju kod na to, żeby odblokować wszystkie bronie, albo jakiś serwer taki jest, to byłoby fajnie, bo jednak yy, no katorgą byłoby teraz podczas tych yy, wszystkich rozgrywek multi expić, expić i expić, żeby odblokowywać coraz to lepsze bronie. A jednak są pewne, którymi gra się bardziej przyjemnie niż pozostałymi i, i, i no nie wiem, zdaje się na was. Wiele osób chciało, więc mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. Dobra, co cicho, co cicho? Ja gadam sobie, to nie będziesz mi tu cichał, panie robaczku. A to już jest chyba końcóweczka. siedem minutek, zdążymy.
Take aim.
Cienie?
Open fire!
Gdzie mi tu open fire? O, bo, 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 obsaćkałem. Dajcie mi to, chłopaczki i dziewczyny. O, dobra, to ja sobie zajmę rozrywaniem was. Ale wiecie, ja to właściwie robię przez całą wojnę, więc nie powinno się to... <laughs> Nie powinno was to budzić zdziwienia. O, to było głupie, moi kochani. Biegli na nas z banzajem, a z atakiem banzai i sami się wpakowali na swój własny granat. Dobra. Rozerwałem im tam szczęki, jak zresztą było w pile, także jest w porządku. Czy ty jesteś... O, ty jesteś swój. Nie, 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 ja granatów nie toleruję na wojnie, moi kochani. Jak mamy grać fair, to gramy fair, tak? I także jak ja potem ginę, to wy nie strzelacie. Pamiętajcie, moi kochani. To jest... Nie! Ty draniu jeden! Panowie, wbili mi, wbili mi po prostu norma... W serduszko, moi kochani. Pchnij nożem banzaj, no. Dobra, dobra, moi kochani. O Jezusku. Ciekawe, czy banzaj swoją drogą to było określenie ataku, czy raczej e, poszczególnej jednostki. Moglibyście napisać, jeżeli znacie. Gdzie wy dranie jedne? Gdzie mi tu biegniecie? Gdzie wy tu biegniecie? Dobra, wiem, że M G, że M G, ale czekajcie. Ja tu... Zostaw, zostaw! A to nasi, dobra. Wy, wy flanka, ja przód. I damy radę, bo ja tu obsadzę K M, także będzie w porządeczku. Gdzie mi tu biegasz, chłopańczyno? Chłopęczyno, wow, wow, wow! Temu to chyba ucho urwało. Temu to też. No ale no trudno, bywa, prawda? I temu też. I twoją matkę też! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Macie granata dranie, bo jak żeście mnie ostatnim razem potraktowali, to ja was tak samo. Czy tego gościa zabiłem? Nie, robaczku, tyś jest nieśmiertelny, mówię ci. Jacek Soplica to jest gość... Mm, ale to w sumie nawet się sprawdza z y, fabułą książki, bo mm, tutaj zaspoileruję, Jacek Soplica dwukrotnie y, uratował... Y, znaczy, no, uratował podczas zajazdu, ostatniego na Litwie zresztą tytułowego, dwóch bohaterów, przedstawicieli Horeszków właściwie. Jeden to był ich sługa, drugi ostatni przedstawiciel, co prawda po kądzieli, czyli z linii żeńskiej. I przyjął na siebie kilka, znaczy właściwie jeden strzał, mm, prosto w klatkę właściwie i, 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 i wiecie, udałoby się go nawet uratować. O, ten pan ma bardzo piękne wnętrze. <laughs> I udałoby się go uratować, gdyby nie to, że yy, otwarła się stara rana z bitwy pod Je- Wow, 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 tak mi nie rób! Z bitwy pod Jenną, moi kochani, z okresu wojen napoleońskich. O tym sobie możemy kiedyś na live'ie podyskutować, wiecie, bo ja teraz coraz większą wiedzę tutaj się nawet pochwalę, yy, zyskuję dzięki tym, tej rozszerzonej historii i mam nadzieję, że pod koniec drugiej klasy będę w stanie już prowadzić jakieś konkretne dyskusje, nie takie jak dotychczas, chociażby o tych yy, chędożonych wyprawach krzyżowych, o których ostatnio, no powiem wam szczerze, ta dyskusja jednak tak, tak poczułem się niespełniony, tak? Bo wiedziałem, że można o tym jeszcze, to temat był nie, temat nie był wyczerpany, a tego nie lubię, moi kochani. Ja lubię, jak tematy są wyczerpane. Gdzie mi tu z bonzajem jeden, ty? Chłopaczeczynko jedna. Słuchajcie, chłopaki, bo ja bym chciał skończyć jednak tę misję dzisiaj, a no a to się nie zapowiada na razie i mnie to boli strasznie, no więc nie róbcie mi tego, chłopaczynki. Gdzie mi tu, dranie małe? O nie, muszę cię niestety zdzielić nożem, ale myślę, że mi to wybaczysz, mój drogi przyjacielu. Hansem cię nie nazwę, boś jest Japoniec, ale będzie dobrze.
Och, ten narodowości, moi kochani, trudno. Najbardziej mi się i tak podobał Soldier of Fortune, bo tam... Co się dzieje, chłopaku? O, przepraszam, chciałem dobić, ale no granat chyba odłamek jakiś padł w mózg, czy Bóg wie co. Wracając do tematu, najbardziej mi się podobał Soldier of Fortune, bo <laughs> tam można było przedstawić, e, zabijać e, przedstawicieli wszystkich nacji. Byli z tego co pamiętam, znaczy Żydów chyba nie było, ale, ale byli ci Arabowie, byli, byli Murzyni, byli, byli, co jeszcze byli? Byli Japończycy, Chińczycy, Niemcy nawet byli, moi kochani, nawet się Amerykanie znaleźli, także mówię, to, to było akurat całkiem uniwersalne. A nawet w dwójce dało się Czechów zabijać, także wiecie, jakby ktoś miał jakieś mm, problemy do Czechów jeszcze za te nasze konflikty w czasie dwudziestolecia międzywojennego, to można się w fajny sposób tam w Soldier of Fortune wyżyć. Dobra, moi kochani, ostatni punkt, broń obszaru w tym naszym gnieździe. Pamiętaj, Kilo, żeby nazwać ten odcinek w gnieździe. To jest fajne, to, to będzie fajne, tak, tak myślę, będzie fajne.
Hold your fire.
I teraz jest pewien wybór, moi kochani, i...
Search him.
On the ground now!
Keep those hands up.
No, dobrze, dobrze wybrałem, moi kochani.
Polonsky! Miller! Polonsky's down!
Nie żyje, Miller, nie, Robaku, nie żyje, zostaw go.
Animals!
Wysadź w powietrze. No tak, zwierzęta. No i tak, moi kochani, to była chyba jedyna decyzja w ogóle w chodzie, bo yy, moi kochani, o nie, z banzajem mi tu nie latać, proszę. Bo, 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 bo gdybyśmy nie zastrzelili tego gościa, który yy, napastował wtedy yy, tego robaka, to, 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 to zginąłby robak, prawda, moi kochani? Dobra, czekajcie, tu jest Browning, który mi się przyda oczywiście. Ej, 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 proszę do mnie nie strzelać. I tutaj, z tego co pamiętam, była gdzieś taka fajna miejscówka, gdzie można było zabrać This ain't over, you stupid yellow serki i w ogóle, no, chciałem powiedzieć żółtki, ale nie umiem sobie przypomnieć, jak po angielsku były żółtki, ale no cóż.
This ain't over!
Dlatego nazwałem ich yellows. Powiedzmy żółci, o, tak to by było lepiej. Dobra, moi kochani, trzeba pilnować, żeby nas żadnego z banzaja nie, nie zaatakowali. Może snajperka będzie lepsza. Czekajcie, pyk, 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 pyk. O, jest, dobra, teraz już pamiętam. Okej, macie. Wezwij samoloty, wezwę, wezwę, już się nic nie przejmuj. Ale nie, jeszcze gdzieś ewidentnie były, moi kochani, te takie mm, pociski mo- do moździerza. Zaraz je wyczaję, tylko niech te bombowce załatwią, co mają załatwić. Wow, kochana te, armia moja kochana. Musisz raz wycelować, musisz jeszcze raz wycelować. Dobra, dobra, spokojnie. Ja muszę się przedostać tam do przodu. Ogień zaporowy, dajcie mi to. A, trzydzieści sekund. Kurde bele. Trzeba uważać, moi kochani, bo jak tego za pierwszym razem nie przejdę, to tego odcinka nie skończę tak fajnie, jakbym chciał. A jednak aspiruję na to, żeby to... Yy, przeładuj, przeładuj. Że... Idź mi z tym, żeby to przejść w tej misji. Dobra, ale zaraz będzie nalot bombowy gotowy. Aha, nalot bombowy gotowy, także będzie w porządku. Najpierw zdejmijmy K M-istów, bo oni są dosyć nieprzyjemni.
Czy ja go nie potrafię po prostu... Ej, nie mogę gościa trafić, no. Bardzo mi się to nie podoba, czekajcie. Trzeba ich po nogach, po nogach jak skosisz, to wiecie. Bez kolana... Bez kolana nie taki mądry! Masz, draniu jeden. I odejdź i pozdrów matkę w piekle. Idziemy dalej. Znaczy bez obrazy tam do rodziny oczywiście, moi kochani. Nie no, to jest jakaś granda po prostu. Boże, jak ja tego nienawidzę! Jak ja tego nienawidzę! Strasznie, nie skończę tego w tym odcinku, trudno. Gram do tego, do tego momentu, aż skończę. Przede wszystkim, moi kochani, te moździerze ja nie popuszczę. Dawaj to. Macie dranie, żółtki jedne. A masz, a masz. A masz, a masz, a masz. I wracamy, moi kochani. Tego też nie można nadużywać, bo jednak to się źle skończy. Ale my, myślę, Springfieldem załatwimy ciut więcej niż Browningiem. Browning, no, na takiej odległości nie jest zbyt dobry. Chociaż jakbyśmy go rozstawili, czy ja mogę go rozstawić? Nie bardzo. A tu? Też nie. To jeszcze nie koniec. Dobra, schować się za skrzynką, będzie dobry. Czekajcie, ja muszę przede wszystkim tego cholernego K M-istę, którego... Nie, dobra, ja wiem, co ja muszę zrobić, moi kochani. Czekajcie. Yy, tylko niech te bombowce się uaktywnią. Gdzie mi ty uciekasz, ty żółtku jeden, jeden ty? Ale mu dorąbałem, moi kochani, ty żółtku jeden, jeden ty. Dobra, i teraz, moi kochani, ja zrobiłem błąd, bo trzeba ten budynek zbombardować, żeby tego K M-istę wykończyć. Skończył się niestety czas. Czekajcie, ja ustawię kolej... Trzy minutki jeszcze, myślę. I zdążymy, a jak nie zdążymy, to i tak będę grał, bo chcę to skończyć przynajmniej tą misję. A w następnym odcinku czeka nas jeszcze radziecka końcowa, mm, także będzie w porządku. Dobra, udało się chyba. Cel trafiony, spoko. Teraz rzutki idą, uwaga. Chodźcie, chłopaki. Uwaga! O Jezusku, ile was tu biegnie! Na podłogę! Ale muszę minę robić. <laughs> To uwielbiam najbardziej. Dobra, padać mi tu na twarz. Dobra, czekajcie, teraz możemy się prze-, przegrupować. Dajcie mi to. A masz, żółtku! Wracam, bo to się nie zapisało jeszcze. Padnij, padnij, padnij i powstań. Zaraz będzie nalot bombowy gotowy. Także będzie w porządeczku. Mam nadzieję, że seria wam się podoba, moi kochani, ale jednak łapki mówią, że tak. I jest to jedna z najbardziej oglądalnych, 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 popularnych stosunkowo serii na kanale. Także ja jestem z niej całkiem zadowolony, bardzo przyjemnie mi się w nią gra. Także no. I mam nadzieję, że te, coś z tych wypadów naszych, yy, znaczy wypadów, tych naszych planowanych wypadów mm, na multi się powiedzie. Także byłoby fajnie. Zostaw go! Kapral Taubel to jest mój przyjaciel z Kalifornii. Dobra, zaraz padnie. Ale lecą, ale lecą. Patrzcie na to, moi kochani. Pięknie. Po zamczysku. Chyba, chyba, tak? Tak mi się wydaje.
Czy jeszcze raz będzie trzeba? Nie, no wygląda na załatwiony. Co wy tu jeszcze robicie? Was już tu formalnie nie powinno być, panowie. No nie wytrzymam z wami, no chyba, chyba was muszę trochę poturbować jeszcze. Dajcie mi to. Tam też biegli. A idź mi z tym w cholerę! Jeszcze ktoś? Gdzie oni są? Tu. Sorry, że tak was trochę poturbowałem, ale no bywa. Jeszcze ktoś? Tam coś biega. Muszę tutaj pilnować, żeby nie, nie zaszli z flanki żadnej. Dobra, cofamy, cofamy, cofamy i samoloty. Co ja jeszcze muszę tutaj, tak? No tak, chyba tak. Tak mi się wydaje, na wschodni budynek. Dobra, jeszcze raz w niego walniemy i będzie po sprawie, myślę. Czekajcie, tu coś jeszcze jest. Teraz możemy się trochę snajperką pobawić. Myśl, nie widzę przeciwwskazań. Pyk, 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 pyk. A na live'ie, moi kochani, piątkowym to się chyba trochę poduczymy, bo ja mam taką, taką, moi kochani, wenę do nauki, jeżeli chodzi o historię, że strasznie mm, chętnie chciałbym się nią podzielić. I myślę, że to mogłoby być całkiem fajne. Może by was coś zainteresowało. Tym bardziej, że opowiadamy teraz o cywilizacji egipskiej mm, i o tych cywilizacji Bliskiego Wschodu.
We did. It's over.
Koniec?
It's finally over.
Udało się. No ale niestety, moi kochani, Polanski...
Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we've spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home. All of us.
No właśnie, moi kochani, pamiętacie moje słowa, czy wszyscy, to się okaże. Ja mam nadzieję, że wam się podobało, moi kochani. Jeżeli tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, moi kochani. Zapraszam na ostatniego odcinka, wydaje mi się, który będzie bodajże w następnym tygodniu chyba. Ale czeka nas jeszcze drobna zmiana harmonogramu, także, ale to na live, także się nie bójcie i nie nastawiajcie. Jeżeli wam się podobało, tak jak mówiłem, co złego to nie ja, Miśki, trzymajcie się, cześć i bye!